Przy ostatnim kontrakcie, dokładnie tydzień temu, było Was na kanale 99 600. Dzisiaj jest Was już prawie 102 tysiące. Wielkie dzięki. Wiem, że bardzo dużo osób ogląda moje filmy, ale nie subskrybuje kanału, także jeżeli jeszcze tego nie robisz, możesz to zrobić właśnie w tym momencie.
Yo. On my grind all day, gonna make a million something that someday. You know I'm in the building when I write this way. Put me on the
Siemanko, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym kontrakcie na moim kanale. Dzisiaj polujemy na AK-47 Pustynny Buntownik w StatTraku w stanie lekko używana. Pod ostatnim odcinkiem wbiliście, słuchajcie, ponad 9000 łapek w górę, naprawdę bardzo, ale to bardzo Wam dziękuję, naprawdę niesamowity odzew był pod ostatnim odcinkiem, mam nadzieję, że dzisiaj będzie podobnie, dlatego też już na początku powiem, że kolejny kontrakt zrobimy sobie na może 7,5 tysiąca lajków, bo te progi naprawdę widzę nie są dla Was wielkim problemem, więc 7000 łapek, 7,5 tysiąca łapek pod tym odcinkiem i robimy kolejny kontrakcik. Nie chcę wam tego wszystkiego zbytnio przedłużać, także powiem tylko, że mamy dzisiaj, słuchajcie, 40% szans na AK-47 Pustynny Buntownik i 40% szans na P2000 Żywiołak Ognia, więc jest to taki kontrakt troszeczkę pół na pół. Oprócz tego dwa itemy uzupełniające, które sprawiają, że mamy 10% szans na P90 Asimov i M41 Cyrex. Wszystkie itemy oczywiście w StatTraku, bo wszystkie itemy, jak widzicie, do kontraktu są w StatTraku właśnie, ale my liczymy przede wszystkim na ten pustynny buntownik. Sprawdziłem sobie wszystko. Kontrakt, słuchajcie, kosztuje mnie 85 euro. AK-47 Pustynny Buntownik w stanie przetestowany w boju w StatTraku kosztuje 85 euro, więc byłbym na zero, jeżeli przetestowany w boju mi dropnie. Jeżeli dropnie mi to, w co celujemy, czyli AK-47 Pustynny Buntownik lekko używany w StatTraku, jestem 40 euro na plus. Natomiast najgorszą opcją wydaje się być to, że wydropi nam P2000 Żywiołak Ognia w StatTraku lekko używany, który kosztuje bodajże 60 euro, więc byłbym 25 euro na minus. Więc to jest jeden z tych nielicznych kontraktów, w których jeżeli uda nam się zdobyć dobry item, to będę bardziej na plus niż mogę być na minus, jeżeli nie uda nam się wydropić tego, co celujemy, więc naprawdę jest ok. Znaczy jest też ta opcja, że wydropię nam P90 Asimov albo Cyrex w StatTraku, na co mam nadzieję nie będę musiał patrzeć. No to jest tylko po 10%, ale jednak jest. Dobra, więc bez zbędnego gadania dodajemy sobie te itemy do kontrakciku właśnie. No słuchajcie, ja mam nadzieję, że to będzie ten kontrakt, po którym będę mógł się cieszyć, bo po ostatnim kontrakcie na Poseidon, no mój portfel, nie oszukujmy się, ucierpiał dość wyraźnie. Zresztą widzieliście, co się stało. Jeżeli ktoś nie widział, zapraszam do poprzedniego odcinka. I ogółem dużo z Was pytało się o nutę z ostatniego odcinka. I słuchajcie, jest to ta sama piosenka, która leciała też na początku tego odcinka, także link do niej podam Wam w opisie, wbijajcie. No i oczywiście tam już będą komentarze pewnie pod tamtą nutą. O, Polska przejmuje klip, jej, super. Nie, dobra, ogar. Wracamy do kontraktu, bo przedłużam niepotrzebnie. Lecimy. Kontrakt na AK-47 Pustynny Buntownik w stanie lekko używana, oczywiście w StatTraku. Słuchajcie, zamarzemy sobie to okienko i napiszemy sobie AK please, żeby tutaj nie było żadnego faila, słuchajcie, więc no cóż, może się podpiszę, słuchajcie, takim pięknym autografem, jak już się kiedyś podpisywałem. Przyszło trochę widzów od tamtej pory, więc nie znacie jeszcze tego autografu. Teraz sobie pewnie myślicie, co ten Gimbus rysuje, ja nic nie rysuję, ja po prostu, słuchajcie, Podpisuje się, prawda, Adryan, tylko taki troszeczkę no inny ten podpis niż normalnie, ale no. Dobra, nieważne, gadam od rzeczy, więc lecimy. Proszę, 40% mamy na to, na co liczę i miejmy nadzieję, że tutaj się pojawi AK. Gaben, proszę cię. Daj mi tym razem to, o co proszę. I uwaga, dostajemy, słuchajcie, dzisiaj M41 StatTrak Cyrex, what? Na to było 10%. Na to było 10% ludzi i fabrycznie nowa i to może kosztować... Nie sprawdzałem nawet, ile to kosztuje, bo... Słuchajcie, wybaczcie brak profesjonalizmu w tym momencie, aczkolwiek sprawdzę teraz dopiero na odcinku, ile ten item kosztuje. Aha, no dobra, okej, 77 euro, słuchajcie, jestem na minus na tym kontrakcie 8 euro, czyli praktycznie można powiedzieć, że jestem totalnie na zero w tym momencie. No 8 euro przy takich wydatkach to można powiedzieć, że to jest prawie że zero. Jestem na minus, ale nie brałem tego pod uwagę, słuchajcie, bo to było cholerne 10% tylko na ten item, więc no... Nie przygotowałem się na to, powiem szczerze, że myślałem, że to może będzie P2000 żywiołak ognia, no... Pustynny buntownik wiadomo był naszym głównym celem. Ale że tutaj mi dropnie Cyrex, to się nie spodziewałem, no nic. Lepsze to niż w sumie ten żywiołak ognia tak naprawdę i lepsze to niż na pewno Asimov. No dobra, w każdym razie okej, M41 Cyrex, strasznie dziwny i kosmiczny kontrakt dzisiaj, ale na pewno było ciekawie, takie urozmaicenie. Dzisiaj Gaben naprawdę zaskoczył i takie mam mieszane uczucia co do tego, bo wiem, że mógł być ten pustynny buntownik, kurde. No ale dobra, Cyrex też jest spoko, także tak jak mówiłem, 7,5 tysiąca łapek w górę i lecimy z kolejnym kontraktem. Słuchajcie, dzisiaj to na tyle, także wielkie dzięki za oglądanie, jeżeli jesteście nowi, subskrybujcie, wbijajcie też na mojego Facebooka, link w opisie, lajkujcie, tam będziecie ze wszystkim na bieżąco. A dzisiaj to na tyle, także cześć, trzymajcie się, no i na razie, piona!